Żeby pokonać szumy uszne, powinieneś regularnie ćwiczyć. Ćwiczenia fizyczne są ważne dlatego, ponieważ między innymi poprawiają one nastrój, a co najważniejsze, potęgują one produkcję pożytecznych neurotransmiterów, które poprawiają neuroplastyczność twojego mózgu i ogólnie poprawiają stan twojego organizmu, twój stan psychofizyczny. Dzięki poprawionej neuroplastyczności, dzięki ćwiczeniom fizycznym, łatwiej dla twojego mózgu będzie ignorować piski w uszach, będzie ci łatwiej przejść do stanu obojętności na nie, a dzięki też tej neuroplastyczności mózgu, mózg będzie je stopniowo wyciszał. Ćwiczenia powinny być intensywne, niekoniecznie długie, najlepiej, żeby były to ćwiczenia siłowe, góry i dołu ciała, na przykład pompki, przysiady, podciąganie na drążku, martwe ciągi, dla kobiet półpompki, planki, wszelkie ćwiczenia izometryczne, czyli zatrzymujemy się na dole, zanim się odbijemy od ziemi, przykładowo o pompkach. Polecam gorąco również jogę, która jest bardzo dobrym wyborem, jeżeli chodzi o ćwiczenia, które poprawiają neuroplastyczność mózgu, a tym samym powrót do ciszy. Jeżeli chodzi o bieganie, to sprinty, krótki, intensywny bieg bardziej potęguje produkcję neurotransmiterów niż taki powolny, powiedzmy półgodzinny bieg. H I I T sesję na rowerku, czyli siadasz na rowerku stacjonarnym, pedałujesz przez dwadzieścia sekund, ile fabryka dała mocy. Następnie robisz przykładowo przerwę półtorej minuty i ponownie pedałujesz, ile sił masz w nogach i znowu robisz przerwę, takie cztery pięć sesji na dzień zupełnie wystarczy, jeżeli chodzi o produkcję neurotransmiterów. Ćwiczenia nie powinny być długie, żeby się nie przeforsować, zwłaszcza na początku. Takie piętnaście dwadzieścia minut będzie w zupełności wystarczające. piętnaście dwadzieścia minut, ale codziennie masz się nie przeforsować po to, żeby nie była potrzebna regeneracja kilkudniowa. Jeżeli przesadzisz, to powinieneś zrobić sobie oczywiście przerwę jeden, dwa czy trzy dni, w zależności ile przeforsowałeś swój organizm. Przeforsowanie objawia się zakwasami oraz spotęgowaniem się szumów usznych. Jeżeli przesadzisz ćwiczeniami siłowymi czy jakimikolwiek innymi, wówczas szumy rosną. Wtedy należy no, troszkę wychillować na parę dni, żeby z powrotem wrócić do aktywności fizycznej. Więc proszę Ciebie, nie przesadzaj, ale ćwicz regularnie. Można również biegać, spacerować, ale jest to mniej wydajny sposób na potęgowanie produkcji neurotransmiterów niezbędnych w powrocie do ciszy, ale jeżeli możesz tylko mieć takie aktywności, no to wybieraj takie, aczkolwiek gorąco polecam, nawet w ograniczonym zakresie, ćwiczenia siłowe w domku codziennie, krótko, zrób ten trening piętnaście minut i będziesz mieć z głowy i będziesz mieć świadomość, że idziesz do przodu. Też jeżeli chodzi o czynności, o których mówię, Przed każdą tą czynnością wyraź intencję, po co to robisz, a jednocześnie nie oczekuj natychmiastowych efektów. Po prostu jeżeli zaczynasz ćwiczyć, to powiedz sobie w duchu: chcę, żeby pomogło mi to odzyskać ciszę. Koniec, ćwiczysz, kończysz, relaksujesz się, masz trening z głowy, potęgujesz na kolejne dwadzieścia cztery godziny produkcję neurotransmiterów i tym bardziej przybliżasz się do ciszy. Zapraszam Ciebie gorąco na kolejny odcinek z kolejnym fundamentem niezbędnym do powrotu do ciszy. Jest ich parę, nie jest ich jakoś super dużo. Proszę Ciebie, oglądaj, korzystaj, wdrażaj i z biegiem miesięcy ciesz się ciszą na nowo.